Portugalia w półfinale, Cristiano Ronaldo znów bohaterem. Myślisz, że to może być turniej Portugalii i Cristiano Ronaldo właśnie?
Ja przed mistrzostwami mówiłem na temat Portugalii tak, że to jest zespół, który może nie wyjść z grupy, ale może też zdobyć medal. No i się potwierdza, że jeżeli Cristiano Ronaldo gra na najwyższym poziomie, no to wtedy jest prawie w stanie w pojedynkę rozstrzygnąć losy meczu. I tak dzisiaj było. On od pierwszej minuty chciał i mu się to udało. Czesi przeciwstawili się tylko w pierwszej połowie, ale mieli zbyt mało atutów do tego, żeby zagrozić Portugalczykom.
Nie zdziwiło cię to, że, że, że cały Stadion Narodowy, czyli w większości polscy kibice tak gwizdali na Cristiano Ronaldo za każdym razem, kiedy był przy piłce? No to przecież nie Real Madryt.
No właśnie, ale to już mieliśmy przykład podczas meczu Polska-Portugalia, tutaj kiedy schodził, że też jakaś część kibiców gwizdała na Cristiano Ronaldo. Zupełnie nie wiem dlaczego, bo on ani arogancko się na boisku nie zachowywał, ani nie faulował brutalnie. Mało tego, dzisiaj tutaj pokazał, że, że jest dobrym zawodnikiem i, i można było podziwiać jego, jego akcje, zwłaszcza te strzały z rzutów wolnych. To zastanawiająca sytuacja. Nie wiem, dlaczego akurat takiego zawodnika my nie szanujemy i, i to, że tutaj akurat gościmy. Jesteśmy na tych mistrzostwach znani z tego, że bardzo dobrze dopingujemy jakąkolwiek drużynę, zwłaszcza też nawet na, na treningach i powinniśmy w dalszym ciągu to robić.